inkbook Classic 2 to czytnik e-booków z Androidem na pokładzie. Jak mi się z niego korzystało? Zapraszam do moich wrażeń. To nie jest demon wydajności i w porównaniu nawet do przeciętnego smartfonu sprzed kilku lat specyfikacja inkbooka wygląda dość słabo. Tyle, że to wcale nie jest wada i w przypadku czytnika e-booków powinno być to oczywiste. Nie powinien razić Android 4.2.2 czy 512 MB RAMu, bo on po prostu więcej nie potrzebuje. Czytnik ma dobrze czytać książki i długo trzymać na baterii. Inkbook potrafi jednak coś więcej, ale do tego przejdę później. Classic 2 wygląda całkiem nieźle i wygodnie się z niego korzysta. Z początku trudno jedynie było mi się przyzwyczaić do umiejscowienia przycisku Power, ale to była tylko kwestia czasu. Niezwykle istotny w czytniku jest interfejs i fajnie, że ten tutaj jest bardzo prosty i czytelny. Przyspiesza on dostęp do ostatnio dodanych lub czytanych pozycji i wyświetla najczęściej używane aplikacje. Bez problemu przerzucałem też książki zakupione w Google Play Books. Wystarczy ściągnąć je na komputer i przerzucić na czytnik za pomocą kabelka microUSB. Jak na porządny czytnik przystało, podczas czytania można odpowiednio dostosowywać czcionkę, marginesy, dodawać własne notatki, kopiować fragmenty tekstów czy wyszukiwać dane frazy w Google. W menu ustawień znajdziemy mnóstwo opcji konfiguracji urządzenia, od czasu potrzebnego do uśpienia Wi-Fi po dostosowanie fizycznych przycisków bocznych. Jednocześnie jest ich tylko tyle, ile potrzeba, żeby użytkownik się po prostu nie pogubił w tym wszystkim. No dobra, ale skoro jest Android, to co on nam daje? Otóż można instalować na nim aplikacje. Oczywiście nie sprawi to, że nagle zmienimy urządzenie w tablet. Swoją drogą pisanie na wirtualnej klawiaturze na nim nie należy do najwygodniejszych czynności. Liczyłem, że uda się zainstalować Google Play Books, dzięki czemu udałoby mi się pominąć etap podpinania czytnika do komputera celem zgrania książek z tego miejsca, ale aplikacja nie chce działać. Na szczęście można skorzystać z niemal dowolnej chmury. Poza tym można zainstalować na przykład Feedly do czytania wiadomości, czy Pocket, który gromadzi nasze artykuły do przeczytania ich na później. Moim zdaniem to fajna sprawa, bo na czytniku e-booków takie dłuższe teksty czyta mi się najlepiej. Wady? Mogłoby szybciej działać, poruszanie się po menu i kilka innych czynności, ale hej, to tylko czytnik. Raz też zdarzyło mi się, że ściągnięta aktualizacja oprogramowania nie chciała się zainstalować, ale z tego co się dowiedziałem, to mój egzemplarz testowy był po prostu odosobnionym przypadkiem.
inkbook Classic 2 to dobre urządzenie nie tylko do czytania e-booków, ale też plików PDF i treści z androidowych aplikacji takich jak Pocket, Evernote, Feedly czy Instapaper. Koszt takiego czytnika to obecnie 350 zł i myślę, że nie jest to wygórowana cena. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie oczywiście kanał android.com.pl i do usłyszenia następnym razem.